Dzisiaj będziemy testowali rzeczy z Kindera. Będzie takich odcinków aż 4 albo 3. Zobaczymy, w ilu się zmieścimy.
Ale mam fajne włosy, yo.
Dobra, co to z tym pierwsze? Mamy takie zwykłe kinderki. Kinder niespodziankę. Happy Hippo, którego nie jedliśmy. Chyba.
W życiu go nawet nie widziałem.
A jadłeś Kinder Country?
No, raz.
Kinder Country to tam jedliśmy, więc to zachowam sobie na koniec chyba, żeby mieć taką niespodziankę. A przejdziemy od
Najciekawsze. Klasyczny.
klasyka. Klasyk. Bierz kinderka i czuj się, jakbyś miał niebo w gębie.
Wiesz co to po niemiecku jest Kinder? <laughs>
Nieważne. Dobra. Jak jecie, to życzymy wam smacznego.
Fuck. Czy przepraszam.
<laughs>
<laughs> Spadło. To z podłogi jakieś lepsze.
Będziemy mieli taką listę tabeli. Po prostu damy wam znać, który jest najlepszy po prostu z tych wszystkich słodyczy. Jak tam dziś smakuje?
Trochę włosów. O.
Jak tam w smaku, bo dla mnie to
Jako że to jest klasyczek 8 na 10.
no taki klasyk klasyków. Też dam temu 8 na 10, jest bardzo dobrym słodyczem. Teraz przejdziemy sobie do Kinder Niespodzianki. Zobaczymy, jaką będziemy zabaweczkę mieli i będziemy małymi dziećmi. O, <laughs> dobra, bierz to.
Uwaga, unboxing.
Dobra, nie, dobra, później to otworzymy i zobaczymy.
<laughs> Daj, ja ci zapożyczę. Na koniec odcinka. Om, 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 om. Powiem ci, to też jest jeden z najbardziej klasycznych.
Ale to jest gorsze od Kindera, tak mi się wydaje.
No.
To jest minimalnie gorsze od Kindera. Więc daję temu 7.
Ja 7,5.
No to tam w montażu obliczymy. I będziecie mieli tabelę. W Kinder Country słodycz, który ja lubię osobiście, wiesz.
Ja jakoś tam nie mam nic.
Ja takie. No i to jest zajebiste. No i to jest dowalone. A co według ciebie?
Kuba?
Jakoś tak. Oceniam tak samo jak to jajko, 7,5 na 10.
Nie.
Znaczy nie, to daję 7.
Nie. To mi mega smakuje. Ja temu daję 8,5 na 10. Najlepsze z tego wszystkiego na razie, tak mi się wydaje. Jest bardzo dobre.
Chociaż ciekawe, jak będzie smakować ten.
No ja nie jadłem.
Pokaż mi to, tylko to otworzę.
Tam otwórz.
O! O! Patrzcie!
Minionkę trafisz. Dobra. I Happy Hippo. Słodycz, który... O, morda. Który się średnio otwiera.
Nie.
A nie, jednak dobrze. Ej, powiem ci, że wygląda
Powiem ci, ciekawy.
ciekawie. Tak nietypowo. Bierz. Bierz, Kuba.
Jo, fajne to jest, co?
Mhm. Bardzo dobra czekolada na maksa. Jest wyczuwalna i to jest dowalona.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Mhm.
Powiem wam tak samo 8 na 10.
Też mogę się z tobą zgodzić, daję temu 8 na 10.
Czyli dla ciebie finalny werdykt to jest, że najlepsze było
Happy Hippo.
Happy Hippo?
Nie, poczekaj.
Jak dałeś temu
Kinderek ile był? Ja dałem 7,5, ty dałeś 8.
Kinderek, ja...
Nie. Ty dałeś...
Nie, ty dałeś też ósemkę.
Poczekaj. Dobra, to obliczymy w montażu. Tak?
Bajo jajo!
Siema!